Cześć, tu Dorota. Zapraszam na tutorial z ozdabiania H D F-u, bazy z H D F-u. W grupie Cudna Paczka w tym miesiącu mamy wyzwanie, z, które nazywa się Męskie Sprawy, więc postanowiłam nawiązać również do tego wyzwania i ozdobić po męsku H D F-ki. Ja H D F-ki mam oczywiście z kreatywnej pracowni Love Handmade. Przygotowałam sobie mnóstwo tych H D F-ków, bo oprócz tej dużej bazy również takie małe dekorki w kształcie trybików. Trybiki są właśnie ozdobione tak, z, tak bardziej industrialnie oraz z takimi też jak gdyby piórkami bardziej boho. Moje małe H D F-ki zagruntowałam sobie impastem. Impasto to jest takie medium, które nie wymaga stosowania podkładu, jest gęste jak gesso. Teraz odrysowałam sobie na mojej bazie pole, na którym będę nakładać później pastę strukturalną i nie chcę, żeby, znaczy nie chcę mieć problemu ze złączeniem tych H D F-ów. W związku z tym narysowałam sobie pole, na które będę później tę pastę nakładać. H D F-ki maluję od razu farbką. Dlaczego nie stosuję podkładu? Ponieważ używam farbki kredowej. Jeśli stosujecie farbkę kredową, nie musicie stosować żadnego podkładu. Farbki kredowe są wystarczająco, wystarczająco przylegają do bazy. Ja mojej bazy nawet tradycyjnie nie przeszlifowałam papierem ściernym, właśnie dlatego, że farby kredowe znakomicie tę bazę pokrywają, mimo że ona jest ona dość śliska i na pewno bardziej śliska od M D F-u. Część z moich dekorków pomalowałam takim beżowym impastem, a część kredową farbką w kolorze takiego brudnego jeansu. Bardzo fajne są to farbki. To są farbki La Pajarita. Te farbki kredowe bardzo Wam polecam, są świetnie, świetnie napigmentowane. Przygotowałam sobie też parę metali, które dla ujednolicenia koloru przemiziałam wszystkie czarnym gessem. Jeszcze nie wiem, na jaki kolor i czy w ogóle będę je później kolorować, w związku z tym czarne gesso jest tutaj najbezpieczniejsze. Na to pole, które miałam wcześniej narysowane, nałożyłam pastę piaskową przez szablon. Szablon też jest z kreatywnej pracowni Love Handmade. Przygotowałam sobie również dwie tekturki, które embosowałam na gorąco. Ja oczywiście jestem nieustająco zakochana w embosie ze Stampendous i to jest Aged Silver, czyli takie postarzone srebro.
Moją, mój spód bazy koloruję na, dwu, na dwa kolorki. Tam, gdzie będą mi nachodzić trybiki, to tam właśnie pomalowałam na niebiesko, a całą resztę bazy na taki ciepły beżowy, ciepły szary kolor. Spód bazy również prze, prze, przekolorowałam, przemiziałam niebieską farbką oraz ten element z górnej warstwy, który będzie wystawał mi poza bazę. Nie chciałam, żeby pozostała jakaś część niepomalowana. Przygotowuję sobie teraz kaboszonki. Kaboszony przyklejam do pasty dwustronnie klejącej. Są to takie małe kaboszonki o średnicy około ośmiu milimetrów i przemalowuję je pastą akrylową, ale dość niedokładnie. Nie chcę, żeby ta pasta pokryła mi cały spód kaboszonu, a dlaczego, to zaraz się przekonacie. Po tym jak farba kredowa mi wyschła, a one wysychają bardzo szybko, złączam mój dół i górę H D F-u za pomocą magika. Magik fajnie łączy właśnie i tekturki, i H D F-y, żeby dobrze mi zacisnęły się obie części. Oczywiście profesjonalnie spinam je klamerkami do bielizny. Wszystkie glutki z kleju, które mi tutaj powyciekały poprzez zaciśnięcie, skrupulatnie ścieram. Nie chcę, aby one mi tutaj tworzyły jakąś dodatkową teksturę, bo to nie będzie bardzo teksturalny projekt. Teraz dlaczego niedokładnie pokryłam kaboszonki? Bo dokładam teraz czarnego koloru i ten czarny kolor wejdzie mi w te wszystkie niedoskonałości niebieskiej farbki, a to spowoduje, że kaboszon będzie jakby popękany. Ten kolor będzie taki niebieski z czarnymi spękaniami. Teraz czas na cień. Jak wiecie, ja uwielbiam cieniować, kolorować, więc tego cienia tutaj będzie również sporo. Nieustająco używam um, pruskiego błękitu z firmy Renesans i naprawdę polecam Wam ten kolor. To jest bardzo, bardzo ciemny granat. Tutaj moja lampa dość rozjaśnia kolory, natomiast to jest świetna alternatywa dla smutnego, czarnego czy oklepanego brązowego cienia. Naprawdę bardzo Wam polecam ten, ten kolorek do cieniowania. On też dość szybko wysycha, natomiast ja tutaj chciałam, żeby mi się nieco porozlewała ta farbka, więc jak gdyby wtargnęła w tą teksturę z pasty strukturalnej, dlatego no jest, tutaj musiałam ją trochę rozprowadzić za pomocą wody. Natomiast już dalej wszędzie staram się nałożyć cień za pomocą prawie że suchego pędzelka, gdyż chcę oczywiście uratować chociaż trochę tego beżowego koloru, który przed chwilą nałożyłam.
Teraz czas na obudowanie zdjęcia, bo to będzie jak gdyby H D F-ik, ale w postaci layoutiku, czyli projekt ze zdjęciem. Oczywiście, jak zapewne zauważycie, większa część tego tutorialu, to jak w każdym projekcie, to jest przygotowanie sobie elementów po to, aby je na końcu skleić. Teraz moja, moja, moja obudowa zdjęcia będzie wyjątkowo bardzo skromna, gdyż będzie to męski layout, nic tu się kwiatuszkowego nie będzie działo, będzie wręcz na płasko. Natomiast postarzam sobie nieco wszystkie krawędzi papierów za pomocą nożyczek, dziarałam je właśnie, a teraz za pomocą ciemnoszarego tuszu kredowego. On jest chyba z Actiona i dostałam go od kogoś z Was, chyba od Małgosi Reckiej albo od Jowity Puzio, już nie pamiętam, ale bardzo Wam, dziewczyny, za niego dziękuję, bo jest świetny. Zaczynam obudowę zdjęcia oczywiście od górnej strony, czyli od samego zdjęcia i obudowuję je sobie w dół, dodając szerokości. Natomiast moja szerokość tym razem nie będzie zbyt wielka, ponieważ sama baza nie jest zbyt duża, a chciałabym, tak jak też przekonuję Was w każdym tutorialu, że projekt musi mieć oddech, czyli nie zaklejajmy tymi wszystkimi dodatkami całej bazy, pokażmy, że coś się dzieje intensywnego w jednym jej miejscu czy w dwóch, natomiast pozostawmy trochę oddechu projektowi, czyli bazie. Wszystkie elementy skleiłam za pomocą magika, rozdzielając nieco tekturkami. Natomiast dlaczego ja rozdzielałam to tekturkami? Po to, żeby wciąż wyrównywać sobie poziomy. Pod elementy papierowe popodkładałam wcześniej tekturki, które sobie zembosowałam i one spowodowałyby mi nierówności, gdybym je nie wyrównywała sobie tymi innymi kawałkami birmaty. Ponownie wszystkie H D F-ki przyklejam za pomocą magika. One mają mi wynieść jak gdyby wyżej to zdjęcie, po to, żeby ono nie wpadło mi za bardzo w bazę. Natomiast tak jak mówiłam wcześniej, tych ozdób będzie tutaj bardzo niewiele, więc uniesienie tego zdjęcia też nie będzie za duże. Największe elementy tradycyjnie wchodzą mi pod samo zdjęcie, a mniejszymi elementami obudowuję sobie, ale też na, na takiej zasadzie, aby część elementów podchodziło pod już nałożone elementy i jak gdyby tworzyć taką warstwową strukturę, a żeby nie pojedyncze ele-, żeby pojedyncze elementy nie lewitowały wokół całej kompozycji.
Uruchomiłam już tutaj żel medium, ponieważ zaczynam kleić oczywiście metalowe elementy, które magik nie złapie. Zanim finalnie przykleję zdjęcie, to dokładam sobie tego cienia, tak aby cień wystawał mi poza, poza moją, moje obudowane zdjęcie. Na razie tego zdjęcia jeszcze nie przyklejam, ponieważ nie chcę poprzez cieniowanie i no, dość mokrą, dość rozwodnioną farbkę, nie chcę, żeby moja kompozycja się tutaj pobrudziła, a tekturki, które mam od spodu, żeby się nie rozwodniły. Poza tym niedoklejanie zdjęcia na tym etapie powoduje, że mogę tutaj jeszcze pędzelkiem wniknąć we wszystkie dziurki, które znajdują się na tych trybikach. I nie, że tak powiem, nie muszę za bardzo pędzelkiem wchodzić pod zdjęcie, tylko mam tutaj wolną powierzchnię do tego kolorowania. Również część moich tekturek pobarwiłam sobie na ciemny kolor, po to, żeby spod H D F-u nie wystawały mi białe miejsca. Czas na zblendowanie, ponieważ po nałożeniu cienia zrobiło się no, taki nieładny melanż, czyli i czarne, czarne były metale i był granatowy cień, który też przeniknął na część elementów, dlatego teraz niebieskim zblendowałam sobie całość, czyli wyrównałam koloryt. Poprzez to, że miziałam praktycznie suchym pędzelkiem, pokolorowały się tylko wierzchnie elementy, a spód został ciemniejszy, czyli już została zachowana taka, taki cień. Moja zabawa z Createxem, czyli z takim proszkiem do efektu rdzy, trwa nadal. Przemiziałam sobie, znaczy przesypałam sobie ten proszek w niektóre tylko miejsca i psiknęłam na niego takim aktywatorem rdzy. Createx ma to do siebie, że w takiej postaci, w jakiej teraz to zrobiłam, on po prostu zastygnie w postaci takiej jakby szarej patyny. Natomiast jeśli bym podgrzała ten Createx za pomocą nagrzewnicy, wówczas zrobiłyby się takie fajne, grube purchle, natomiast które lubią się zabarwić na przykład na zielony kolor, a tego mi w tym projekcie absolutnie nie potrzeba. Rozjaśniłam sobie, jak już oczywiście ten, to, ten mój efekt rdzy wysechł, to rozjaśniłam sobie nieco moją, moją kompozycję za pomocą tej farbki kredowej, beżowej, którą już wcześniej stosowałam. Teraz dokładam sobie nieco brązowego wosku. To jest nieustająco wosk z C-Artu.
który, taki matowy, który po prostu uwielbiam, zarówno jeśli chodzi o kolor, o konsystencję, o napigmentowanie oraz o zapach. Dodaję sobie tutaj tego brązowego koloru, dlatego że chcę nawiązać do brązu, który jest na zdjęciu. To jest takie zdjęcie w sepii i zabrakłoby mi tego przełożenia koloru, wyrównania tego kolorytu pomiędzy poszczególnymi elementami kompozycji. Nie należy zapominać o tym, że jak gdyby zdjęcie nie może być oderwane kolorystycznie od reszty kompozycji, dlatego ja tutaj sobie przemiziałam nieco woskiem. Natomiast jeśli macie taki embossing, który ja tutaj mam, czyli on jest taki bardzo rozlewający się, taki metaliczny jak gdyby, on bardzo często nie łapie zarówno miziania woskiem, jak i rozwodnionymi farbkami, czy nawet, czy także tuszem. Teraz dodaję sobie nieco niebieskiego wosku w tych mniej więcej miejscach, w których mam te niebieskie doklejone kaboszonki. W związku z tym, że kaboszony doklejałam na metale, no to doklejałam je również za pomocą Heavy Body. Nie chcę nakładać tutaj zbyt dużo tego niebieskiego, bo to ma być projekt, który przypomina takie stare dżinsy, taki denimowy bardzo, ale w, na staro, czyli dużo ma być szarości, brązu i denimu. Bardzo, bardzo delikatnie tym woskiem potraktowałam niektóre z tych elementów i teraz dodaję nieco dramatyzmu, czyli rozwodnione gesso i trochę cienia, brudzenia części elementów, zarówno blisko kompozycji, jak i trochę w okolicy tych łańcuchów po prawej stronie bazy. Na koniec czas już tylko na napis i mój projekt jest już skończony. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że przystąpicie do wyzwania. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam kreatywnego dnia, jak zawsze. Pa!